No i Marsz Niepodległości 2020 odbył się. I odbył się on z pełnym sukcesem. Był pochód, była kawalkada samochodów w biało-czerwonych barwach. Było radośnie, patriotycznie, podniośle. Chociaż były i incydenty, i to nawet poważne. Komu jednak zależało na tym, żeby zdeprecjonować ten marsz? No, tutaj wysuwa się od razu ta organizacja, która patronuje strajkowi kobiet, dlatego, że one same zresztą oświadczyły przywódczynie tej organizacji, że dystansują się od tego rodzaju uroczystości i jak to określiły, niech się bawią brunatni chłopcy Kaczyńskiego. One nie będą w tym uczestniczyć, będą natomiast prowadzić poważną dyskusję o Polsce, o świecie, w internecie. No i tak zostało. Marsze kobiet i strajk kobiet pozostawił jednak w dużej części społeczeństwa pewien niesmak ze względu na swoją brutalność, wulgarność, no i zakłócanie porządku publicznego poprzez tamowanie ruchu samochodowego, co było zresztą bardzo niebezpieczne. Dlatego też wykazanie, że tutaj w czasie tego Marszu Niepodległości odbywają się jakieś walki, jakieś burdy, to było na pewno z korzyścią dla środowisk lewicowych, które zresztą teraz żądają w ogóle zlikwidowanie tego marszu. No i rzeczywiście były bojówki, były te incydenty. Ciekawe, że niektórzy, że te bojówki były tak ubrane całkiem na czarno. No to tutaj można się domyślić, kogo reprezentowały. Oczywiście na pewno dołączyli się jacyś wolni strzelcy, czy jacyś inni młodzi ludzie, żądni awantury, dołączyli się, no powiedzmy to w dobrych intencjach, w cudzysłowie. W każdym razie sprawę tą na pewno trzeba wyjaśnić.
I atakować kościoły, atakować sakrum, zrobić coś, co do tej pory widzieliśmy tylko w Chile, w Ameryce Południowej, czego nigdy w Polsce sobie nie A jednak okazało się, że to jest możliwe nie za 25 lat, nie za dekadę, ale teraz.
A teraz druga strona marszu. Ale co to były za bojówki? Oczywiście byli wolni strzelcy, na pewno też, ale kto stanowił rdzeń tych bojówek?
A to nagranie monitoringu policyjnego, który został udostępniony, dlatego pozwalam sobie te nagranie tutaj przedstawić. Mam nadzieję, że nic się tutaj nikomu poważnego nie stało, chociaż dostanie takim kamieniem, czy też dostanie kulą z tak zwanej broni gładkolufowej, może się źle skończyć. I nie ma dźwięku do tego nagrania. No, można sobie tutaj wyobrazić, jakie tutaj dochodziły dźwięki i odgłosy. No widać, że ci chłopcy atakujący są dosyć, dosyć dziarscy. No być może nadają się do jakichś oddziałów specjalnych, gdzie będą mogli wykonywać jakieś bardziej pożyteczne zajęcie.
Dziesiątki, myślę, że nawet więcej, że około 100 tysięcy ludzi, dziesiątki tysięcy samochodów z flagami, z barwami narodowymi, z młodzieżą przejechało przez całą Warszawę, przypominając o święcie niepodległości, przypominając o polskich bohaterach, którzy tę niepodległość wywalczyli. Wspaniały marsz. Powiedziałbym, byłby wspaniały, bo był dzięki temu patriotyzmowi polskiej młodzieży. Tylko że doszło do wydarzeń, które muszą zostać wyjaśnione. Doszło do sytuacji, w której policja strzelała do ludzi. Strzelała do ludzi, chociaż to Antifa zaatakowała polskich patriotów. Nie wiemy, kto wydał ten rozkaz. To musi zostać wyjaśnione. To musi zostać wyjaśnione nie tylko dla dobra tych, co się stało. Został postrzelony człowiek, który jest redaktorem, który jest korespondentem tygodnika Solidarność, tego tygodnika, który współtworzył Solidarność. Tak się złożyło, że pan Gutry był także redaktorem Głosu, pisma, które w okresie podziemia ja redagowałem. Znam go dobrze. Został postrzelony w twarz z bliskiej odległości.
To musi zostać wyjaśnione. To musi zostać wyjaśnione i konsekwencje tego muszą zostać wyciągnięte wobec winnych. Ta młodzież patriotyczna, która przeszła przez Warszawę po to, żeby powiedzieć, że jest za niepodległością, że jest za wiarą, że jest za patriotyzmem, że chce odbudować Polskę silną, taką, która rzeczywiście czerpie z tysiącletniej historii budowę silnego, bogatego, szczęśliwego państwa Polaków, która chce chronić życie, która chce chronić nasz dorobek. Ta młodzież jest zszokowana. My musimy to wyjaśnić. Nie może być tak, żeby policja wtedy, gdy dochodzi do marszów i do ataków na Kościół, mówiła, że jest neutralna. A wtedy, kiedy czcimy pamięć naszej niepodległości, wielkich bohaterów niepodległości, strzela do polskich patriotów. Tak być nie może. Ale jestem pewien, że to zostanie przezwyciężone. Ta siła, która dzisiaj została pokazana, siła polskiego społeczeństwa, polskiego narodu, a zwłaszcza młodzieży polskiej. Ta wielka siła jest zdolna do zjednoczenia polskiej prawicy. Jest zdolna do wyciągnięcia konsekwencji ze wszystkiego, co się stało, ale przede wszystkim stworzenia takiego układu politycznego, który będzie zdolny przeciwstawić się wszystkim zagrożeniom, które stają przed Polską. Pamiętajmy o tym. Dziękuję tym wszystkim, którzy byli na marszu. Dziękuję tym wszystkim, którzy go zorganizowali. Panu Bąkiewiczowi, panu Sakiewiczowi, Stowarzyszeniu Pilnujmy Polski, które miało wielki wkład w organizację tego marszu. Dziękuję także tej policji, która stała na straży bezpieczeństwa, bo ona naprawdę także złożyła, wielki trud włożyła w to, żeby nic złego się nie stało. Ale winnych tego, co się zdarzyło, trzeba znaleźć i trzeba wyciągnąć wobec nich konsekwencje. Pamiętajmy, polska niepodległość jest najważniejsza.
Należy także wyłapać wszelkich prowokatorów z lewej strony sceny politycznej. Nie może być tak, że oni są całkowicie bezkarni, zarówno dziś, jak i pod kościołami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i pamiętajcie, przede wszystkim trzeba pilnować Polski.
Czołem Wielkiej Polsce.